Zawartość kolekcjonerki do Gothica Remake i będzie kosztować dziewięćset złotych. Macie tyle odłożone? Bo ja nie. I patrząc na zawartość, nie będę miał raczej na pewno tych pieniędzy odłożonych na to. Słuchajcie, za dziewięćset złotych co dostaniemy w edycji kolekcjonerskiej? Maskę śniącego, która wygląda nawet spoko, nie? To jest, tylko że to jest sleeper mask na wall mask, czyli po prostu na ścianie sobie wieszamy, ładnie wygląda. Ja bym sobie mógł tutaj w tle w sumie powiesić taką, tak sobie tak się zorientowałem, że na
Ale już... Ale nie no, już... Zrobili tą maskę śniącego. W samej, na, w samej nazwie maska śniącego mówi nam to, że można to kurwa założyć na ryj, nie? A to chuj, to jest maska na ścianę. Wasza ściana będzie tym udekorowana. Będzie miała maskę na mordę, kurwa, na Halloween. Ścianę na Halloween co zrobicie. <laughs>
tematykę kanału by fajnie wyglądało, może, może to rozważę kiedyś.
Ty palisz? Nie palę. Nigdy nie paliłem, nigdy nie będę.
No i maska wygląda, jeżeli tak jak zaprezentowali na wideo, tak wygląda w rzeczywistości, no to spoko, nie? Tylko z taką uwagą, że yy, to jest jedyna spoko rzecz w tej kolekcjonerce, bo no zaraz powiem, jakie są pozostałe rzeczy, ale taką maskę możecie sobie zrobić taniej.
Co to jest? Yerba mate.
Wystarczy napisać jakiegoś craftera. Crafter, czyli osoba, która tworzy jakieś e, klimatyczne
Propos tanie, wczoraj widziałem na Gothic Community, jak ktoś pisał, że maskę idzie kupić chyba na AliExpress czy coś w tym stylu za trzydzieści euro. Czyli to jest dużo taniej, nie? trzydzieści euro to jest sto coś złotych, sto, sto dziesięć złotych, jakoś tak? Ile to będzie? sto dziesięć chyba. Kurwa. trzydzieści euro. sto trzydzieści, sorry, pojebałem się.
e, elementy cosplayów. Albo na larpy jakieś swoje, nie? Crafterzy sami wytwarzają e, przedmioty na zamówienie albo na swoje potrzeby.
A nie znajdziesz? Na pewno.
E, wystarczy napisać jakiegoś craftera i ogarnie wam taką maskę taniej. Jest nawet gdzieś w internecie model takiej maski, więc crafter nie musiałby tak dużo czasu poświęcać na modelowanie tej maski w Blenderze, no. I taniej wam to zrobi, wydrukuję na drukarce trzy D, pomaluję i wyślę. Więc to nie jest w ogóle karta przetargowa, żeby y, tą kolekcjonerkę kupić, nie? Jakie są kolejne
W sumie to nawet byle głupi człowiek, który ma najprostszą drukarkę trzy D, może to zrobić i wziąć po prostu to wymalować, to nie jest jakiś problem, nie?
Przedmioty, zobaczmy. Mamy tak, notesik. Jakieś tam skurcze, tak? To jest y, skórzany notatnik. E, w środku są tam, wiadomo, karteczki jak to w notatniku i, i jakieś długopisiki. Kogo obchodzi notatnik? Dla...
Właśnie, kogo obchodzi notatnik?
Jakby, who cares? Notatnik to mi się kojarzy, że tak jak wiecie, z przedmiotami na studiach.
Będzie plastikowa trzy czwarte się połamie w transporcie? No, też tak sądzę.
Macie na, studiujecie na przykład medycynę. I na medycynie na, na przykład pierwszym roku macie filozofię. Nie? Zapchaj dziura po prostu. Co ma filozofia do medycyny? Nie potrzebujecie filozofii, rozważań e, e, tego, Archimedesa, Stressa i tak dalej, nie? Nie? To jest zapchaj dziura i takie mam wrażenie, że ten notatnik jest taką zapchaj dziurę, nie?
No nie, no, filozofia jest potrzebna.
Jakby, dobra, włóżmy to, będzie więcej zawartości, po taniości. No, na trzydzieści procent odwalone, lecimy dalej. Co mamy następne?
To masz filozofię?
Następnie mamy soundtrack do Gothica
Większość kierunków studiów ma teraz filozofię. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Ale według mnie filozofię już powinni nawet uczyć w technikum, bo to uczy yy, kreatywnego myślenia według mnie bardzo.
w formie C D. Nie wiem, kto używa teraz od jeszcze odtwarzaczy C D.
C D? Ty to nawet nie jest D V D chyba.
Może ja narzekam, ale wydaje mi się, że to też nie jest karta przetargowa, bo dużo osób nie używa już C D.
<laughs> X D. <laughs>
Nawet w nowszych komputerach nie jest odtwarzacz załą- załączany.
Cały dziennik Zełenski jeden?
Poza tym po co, po co mi C D, jeżeli ktoś
Ty, ale notatnik, nie? Kreowany na dziennik zadań byłby zajebisty. No.
i tak wrzuci całą, cały soundtrack na YouTube'a, nie?
A tu kurwa, to, a tu kurwa dostaniemy co? Sam kurwa jakiś zeszyt, nie? Gdzie to jest? Kurwa zeszyt jakiś yy, owleczony w kawałek skóry z dzika. No patrzcie, jak to tandetnie wygląda.
Kogo obchodzi notatnik?
<laughs> No kurwa, patrzcie. I, i ten długopisik, kurwa. O, patrzcie. Chcecie notatnik? Patrzcie, notatnik. Kurwa, mam odwrócone. Notatnik, nie? Action. Z długopisem. cztery złote. Yy, nie jest niestety w skórze, tylko jest w materiale.
Długopisiki.
Ale no.
Kogo obchodzi notatnik? Po co mi C D, jeżeli ktoś i tak wrzuci całą, cały soundtrack na YouTube'a, nie?
Notatnik Gothic. <laughs> Tak, tak.
No i dalej. Skórzany pasek z logiem, yy, znaczy z napisem Gothic. Mam smartwatcha, smartwatcha. Lepiej się przydaje niż taka opaska. Też nie wiem, po co mi taka opaska. Może dla jakichś metalowców spoko. Ale nie, to, nie przemawia to do mnie, nie? I taka sama cena, nieważne czy na komputery, czy na konsole.
Dziecku nie kupisz.
No oczywiście jeszcze grę dostaniemy w tym pakiecie, no oczywiście. No bieda za taką cenę jeszcze, więc dziewięćset złotych za to z, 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 pójście na kasę według mnie. Yy, Ja nie, ja, no tak jak mówiłem, nie czaję w ogóle dlaczego, dlaczego najpierw y, pokazują kolekcjonerkę. Przed, za, przed, przed samą grą, przed gameplay trailerem.
I dobrze Herakros mówisz, jakby wybrali nawet dwie, trzy rzeczy z tego, to by to wystarczyło.
I my chcemy zobaczyć gameplay, jak gra wygląda, nie, nie chcemy jakiegoś notesiku, kuźwa.
A tak to dali, kurwa, takie coś.
No po taniości zrobili ten kolekcjonerkę. Oczywiście limit kolekcjonerek jest to siedem tysięcy pięćset sztuk. Wątpię, żeby się szybko wyprzedało. Ja nie wiem, ja, ja, ja bym wolał inne rzeczy zobaczyć.
<laughs>
No kur... gdzie jest Steelbook? Gdzie jest Steelbook? Fajne pudełko e, z ładnymi graficzkami, koncept artami, z opisem jakimiś ciekawymi świata przedstawionego.
No i Andrzej dobrze mówi. Artbook, koszulka, mapa, tak właśnie jak Herakros wypisał.
E, co to by, co, co jeszcze by można dać do kolekcjonerki zamiast notesiku i e, skórzanego paska, no.
Ta lampka w kształcie magicznej rudy, figurka, naszyjnik śniącego,
E, co można by tu dać jeszcze, no? Na przykład bryłkę.
wycieraczka.
Lamp, lampkę e, magicznej bryłki, która by się w nocy świeciła.
O, o, wszyscy mówią o tej lampce. <laughs>
E, no to byłby sztos po prostu.
To to zajebiste by było.
To byłby sztos. Gdzie są figurki, które często w grach dodają?
Albo wycieraczkę pod drzwi wita witamy w kolonii, nie? No kurwa. Karty do gry? Ja bym się nie brał za karty do gry, bo już je, są te fanowskie karty do gry. To to, to mi się tak nie bardzo widzi.
Mogliby dać jakąś figurkę, śniącego na przykład.
Papier toaletowy z gotikiem?
Jak już chcą.
O kurwa, przyjąłbym śnieżynkę, no.
Eee, nie wiem, bezimiennego, jak walczy ze śniącym, albo z demonem. No przecież yy, kole... figurka Cyberpunka miała taką dynamiczną figurkę zrobioną, nie? Mogli też by tu zrobić dynamiczną figurkę bezimiennego, który się zamachuje, leci na śniącego takim wielkim mieczem, nie? No,
Dobry pomysł.
nie wiem, książkę kucharską.
Albo na trolla, o. Książka, książka kucharska wychodzi w sierpniu.
Snapa. Można tu mnożyć. Wiele ciekawych pomysłów można dać, które na pewno by e, sprawiły, że fani kupią na bank tą kolekcjonerkę, ale nie, ta, nie takie drobne rzeczy za dziewięćset złotych.
Prawdopodobnie.
To jest, dla mnie to jest naprawdę szajs, nie?
iks de. <laughs> Preorder now iks de.
Taka ciekawostka. Przez przypadek znalazłem e, na O L X-ie edycję kolekcjonerską Arkanii.
<laughs> Figurka falana jak napierdala młotkiem.
E, jeszcze ktoś nazwał to Gotikiem cztery, to już jest w ogóle kościół to poklepania, nie?
Dobra, dobra.
Że takie coś.
Patrzcie! Arkani, kurwa. Kufel zajebisty. Mapa ujdzie. No i kurwa, no. To już Arkania jest lepsza.
No ale dobra. I co mamy w tej kolekcjonerce czwórki?
Ciekawe ile to kosztowało.
Yy, przepraszam, Arkanii. <laughs> Sorry. Nie ma koszulki, niestety, ale jest duże kartonowe pudełko z piankami.
Figurka z wrzodem z owcą. No, no, no.
Nie wiem, co to znaczy z piankami, ale okej. Artbook mamy, więc ładne graficzki będą.
A, jeszcze artbook jest. No, no, no.
Oczywiście pudełko z grą, książeczkę, czyli jakąś tutaj e, zawartość dodatkową e, Odnośnie świata gry. Instrukcja wiadomo. Mamy też soundtrack. Mamy duży kufel w stanie nienaruszonym. Duży kufel.
To fajne.
Klimatyczny kufel z fajnym logiem.
Takie krasnoludzkie.
Mamy jeszcze mapę.
Nie pasuje trochę do Gothica, ale spoko.
Do, mapę przedstawiającą e,
Nie, nie wiem, czy tylko mi, ale mi się kufel kojarzy z wagonem. Nie wiem.
w ogóle świat gry. To się bardziej opłaca kupić niż tamtą kolekcjonerkę. Co prawda, umówmy się, najpierw trzeba być fanem Arkanii, żeby kupić kolekcjonerkę do Arkanii, więc tego nikt nie kupi, tym bardziej za tysiąc dwieście złotych. Ale mam wrażenie, że zawartość tej kolekcjonerki jest znacznie lepsza od y, zawartości kolekcjonerki Gothica Remake. E, właśnie, gdzie jest mapa kolonii? Come on, nie dać mapy kolonii, górniczej kolonii do remake'u Gothica jeden, do kolekcjonerki remake'a. To jest po prostu grzech, to jest dla mnie, to jest tragedia, tragedia.
No, mapa byłaby spoko.
No, i tyle chciałem powiedzieć. I nie zamawiajcie kolekcjonerki, dopóki nie wyjdzie gra. To jest, to jest, nie róbcie tak po prostu.
I gara z wagonem.
Nie róbcie tak, bo nic się nie zmieni i będą dalej żerować e, twórcy, wydawcy, wydawcy zwłaszcza. E, więc nie róbcie tak. No i to tyle, co chciałem powiedzieć.